Co tam?
Na mapie są prawie same mythic chesty, jak znajdziesz normalne.
Jak już.
Co?
W tym tygodniu. Tylko nie wiem właśnie, czy no na powiedzmy tydzień, czy tylko na weekend.
Chyba tylko na weekend.
O nie.
Kogo ja mam w drużynie?
Strzelam w skrzynkę i się nie chcę. Czy nie w skrzynkę. Dobra, Peter, oni są jacyś inni.
Oj.
Masz do uciekania? Nice. Oni mają
Widzę.
wszystko.
Widzę! Widzę! A! Nie!
No tak, ty się tu wepchaj, to będzie koniec tego zobacz.
4, 3, 2, 1. Nie! Nie! Dawaj! Jest!
Zgadnij.
Nie! Nie!
To tak.
Mamo, nie!
Jakiś taki miał, bo ja
<laughs> Próbowałem, no. Próbowałem.
Dobra, było dobre, było dobre.